Moi drodzy, moi drodzy, nie mam już rekordu Polski. Wbił Hoffik na rejony, pobił rekord. Skubaniec, dobijcie mu tysiąc subów koniecznie, może jak odświeżę, to już będzie miał tysiąc. Wbijajcie koniecznie na jego kanał, ma tysiąc subów, let's go. Pięknie. Hoffik jest bardzo dobrym graczem. I zaraz podczas tego runa zobaczycie, dlaczego on jest takim dobrym graczem. Dobra, analiza runa Hoffika, nowy rekord Polski. Let's go. Ja mam tu tworzyć świat na razie, to możemy to pominąć. Dobra. Słuchajcie. Hoffik. Hoffik speedrunuje już od dłuższego czasu. E, on zaczyna w ogóle speedrunować set seedy, co ciekawe, czyli kategorię set seed glitchless, gdzie po prostu miał dany seed i musiał go przejść jak najszybciej jak się da. E, I wtedy miał przez długi czas rekord Polski, e, który dosyć długo się utrzymywał. To był chyba nawet top dziesięć świata na pewno, top osiem, o ile się nie mylę.
Let's go. Siema, siema.
I to był bardzo porządny rekord. Długo się trzymał ten rekord Polski, teraz jest chyba top dwa cały czas Polski, jeśli o to chodzi, no ale bardzo dobry gracz.
Wczoraj.
No jeżeli taki, takie coś na set seedzie robi, no to znaczy, że potrafi grać, co nie?
Zima i Aj.
Po, po, popatrzcie na jego kamerkę tutaj.
Co za
Popatrzcie, co tu się dzieje. On gra na laptopie.
oglądać.
On gra na laptopie. I czasem jak będziemy, będzie odpalał F trzy, to będziemy wiedzieć, ile będzie miał F P S-ów podczas runa. Spoiler, nie ma ich za dużo.
A u ciebie?
Gościu, patrzcie, tu akurat ma sto F P S-ów, ale jeszcze ma mały render distance i nie jest wszystko załadowane.
Spoko.
Ogółem ma około trzydzieści do pięćdziesięciu, czasem sześćdziesiąt siedemdziesiąt, co nie? I na takim sprzęcie gościu jest w stanie wyciągnąć maksimum, co się da, jeśli chodzi o jego umiejętności.
Słucham, co się zrobi. Spokojnie, to ja trzy koła, dwa za trzydzieści pięć, także.
Jest w stanie, no chociażby, tak jak widzicie, zrobić taki run, jaki tutaj ma.
Jeszcze.
On ma zarówno słaby internet, jak i słaby komp. I no tutaj na przykład już miał pięćdziesiąt F P S-ów, co nie? Jak już wypłynął. I jak zauważycie przez ten run cały, będą takie momenty, które po prostu mu, no, lagują i to go trochę spowalnia właśnie mechanicznie. I ja naprawdę liczę na to, że sobie zainwestuję w komputer, ale przy za miesiąc jak będzie miał światłowodów, to też sobie w niego zainwestuję.
dwadzieścia
I naprawdę będzie grał na jeszcze lepszym poziomie, właśnie z tego powodu, że będzie miał lepszy sprzęt. Naprawdę, za miesiąc Hoffik może być naprawdę dobrym graczem. W sensie, on już jest naprawdę dobrym graczem, ale za miesiąc może być, może podskoczyć do jeszcze wyższego poziomu i naprawdę jestem podekscytowany, jeśli o to chodzi.
Czyta czat.
Okej, ale przejdźmy do runa. Jakby szanuję mocno, że on na takim sprzęcie gra, ale przejdźmy do runa. Co się dzieje? Początek standardowy, czyli zbiera drewno, robi siekierkę drewnianą, zbiera kolejne drewno, żeby skraftować sobie drzwi, miski, łódkę, co nie? E, łódka wiadomo, do pływania wokół. E, miski po to, żeby robić zupy grzybowe.
Takie do bremu i tutaj zerkać sobie na Pixel.
Drzwi, żeby robić portal do netheru. Standardowo, co nie? On tu niewiele gada podczas runa, więc e, bardziej gada, rozmawia z czatem, więc nie ma to większego znaczenia.
Fizyko. Fizyko zrobię i
I tak. Druga minuta, ma tutaj całkiem sporo jedzenia, będzie miał trzy chleby, jak widzimy.
gram szczerze.
E, trzy chleby oraz e, sześć bodajże marchewek, dzięki czemu jeżeli będzie miał monument, to będzie mógł zrobić złote marchewki.
Tamten coś
No jak widzimy, kopie się po skrzynkę, on dobrze wie, gdzie ta skrzynka jest, bo rozgrywał już masę tego typu seedów, więc wie, gdzie jest skrzynka. Kraftuje wszystkie itemy, akurat mu starczy idealnie na cały sprzęt, czyli siekiera, e, motyka, ta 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 ta, czy coś. Jak leciała ta rymowanka? Nie mam pojęcia, nie słuchajcie mnie.
Muszę
Słuchajcie to, co teraz mówię. <laughs> Siekiera, e, kilof, łopata, e, wiaderko i jeszcze jedno żelazo później na flint and steel.
Kurde, sami najlepiej się robi, bo najszybciej to zrobisz. Jak chcesz tak yy,
Więc to jest idealna ilość, co nie? Jeszcze ma diamentową łopatę, więc to też jest, jest jeszcze troszeczkę szybsze niż żelazna, co nie?
<clears throat> tak dogonić czas, wtedy to zrobisz najszybciej.
Więc bardzo, bardzo ładny tutaj miał.
Jak tak chcesz się wziąć tak po prostu, to, to nic nie zrobisz.
Siekiera, motyka, bimber, flaszka. To dlatego nie znam tego, okej.
A tak to się skupiasz na tym i kończysz szybko.
I gościu widzi już monument, co nie? Czyli na ten moment, jak już masz trochę jedzenia, masz już podstawowe narzędzia, lecisz po monument.
Nie masz jedzenia? Pływać łódką?
Czemu zmienia render distance na mniejszy? Z tego powodu, żeby guardian, który jest na środku i ewentualnie dwa dalsze, ale przede wszystkim ten na środku guardian, który jest, nie był załadowany. Jeżeli guardian nie jest załadowany, to znaczy, że nie da mu efektu mining fatigue. Mining fatigue efekt, chyba wiecie, na czym polega.
Siła marchew.
Nie możecie kopać przez pięć minut, jak wam guardian da ten efekt.
Zgasić tego.
Co automatycznie zabija waszego runa, co nie?
To są dwadzieścia.
Nie możecie, no nie macie już szans po prostu w tym runie już dalej.
Tutaj i zerkać jak chcesz. No to było bloki.
Zostawił drzwi. To chyba jest misplay. Ja bym zdecydowanie wziął te drzwi, więc trochę słabo.
Też trzeba było. W sumie to nie jest, nie jest głupie, żeby taką
E, ale właśnie, ta manipulacja render distance'em jest bardzo ważna, jeśli chodzi o monument strat, e, bo monument daje wam osiem bloków złota, które jest no, wystarczające, żeby zdobyć perły, plus jeszcze może nitki na łóżka od razu.
wioskę teraz gdzieś mar marchew. Się regeneruje. Ale ciekawe, ciekawa opcja.
E, Fire resistance może ewentualnie.
Ewentualnie. Weź sobie marchew.
Tak zwykle wygląda monument strat, że wchodzicie około piątej minuty, to jest bardzo dobre wejście na monument stracie.
Okej, nieważne. Zostaw tą marchew. I farmić marchewki, kurde.
Nawet jeżeli to jest szósta, siódma minuta, to zależnie jak już daleko popłynęliście łódką, to dalej jest to playable, dalej to można grać w ten sposób.
Rewelacja. Albo nawet szkieleta wziąć fortecy i te marchewki dodatkowe.
Uh, hello Fyro. E, I to, co robi Hoffik w tym momencie, to po prostu szuka wejścia do Netheru, co nie?
No właśnie.
On szuka wejścia do Netheru po to, żeby...
Po wiosce? Nie wiem.
E, no, żeby mógł wejść do Netheru, co nie? I plan jest jego taki.
O.
Zbuduje tu portal. Zaraz się wróci po gravel, bo zapomniał flinta wykopać. E, wróci się po ten gravel, ale zanim, zanim się wróci, to zbuduje ten portal. No, jak widzicie, buduje portal bardzo ładnie, jest doświadczony. On nawet nie ma na tyle lawy, żeby zbudować portal. I co on zrobi? On się przygotuje na to. Rozkopie te dwa bloki poniżej i od razu wsadzi tam lawę, żeby zaoszczędzić jak najwięcej czasu. Świetny play, naprawdę. Actually on mnie właśnie nauczył, żeby tak robić. Tu jeszcze bierze wodę, żeby ona jak najszybciej spadła.
Nie.
Przypomina sobie, że gravel zapomniał, więc się wraca na górę.
O mój Boże.
Bardzo szybkie. Szkoda, że ten gravel zapomniał, to mu tak z piętnaście, mi się wydaje, sekund. E, dziesięć piętnaście sekund chyba mu zabrało, tak mi się wydaje.
Flinta zapomniałem kupić. O jest.
Około dziesięciu bardziej.
Troszkę szkoda.
Pół minuty w plecy.
Eee, no ale cóż.
Bo ja robiłem narzędzie mam piątkę.
Bywa, takie misplaye się zdarzają nawet najlepszym. Eee, bywa, co nie?
Ale i tak nie zrobiłem to.
Anyway. Jaki jest teraz jego plan w Netherze? Skoro mamy już monument, mamy już złoto, osiem bloków złota, to jest osiem razy dziewięć, siedemdziesiąt dwa złota. Plus jeszcze pięć złota, które miał z e, statku, to już jest siedemdziesiąt siedem złota, co nie? Co oznacza, że powinno mu na spokojnie wystarczyć, żeby e, ładnie tutaj wytradować wszystko.
Small Pepega. Pepega.
Więc tak naprawdę nie potrzebuje bastionu w tym momencie, potrzebuje fortecy.
Dobra, stop też.
Przed fortecą potrzebuje pigliny, żeby pigliny już tradowały. Wchodzi do Netheru, ma od razu fortecę.
Może kill all bossa?
<laughs> Gościu ma od razu fortecę. pięć trzydzieści siedem wchodzi do Netheru.
Oh my god.
Pamiętajcie ten czas. pięć trzydzieści siedem wchodzi do Netheru. I ma od razu pięć piglinów do trade'ów.
Ty, ty.
Wsadza dwóch z nich do łódki, żeby się nie zdespawnowały. I leci dalej, co nie? Już mu wydropili nitki w ogóle. trzydzieści dwie nitki już ma. I teraz to, co robi, to czeka, żeby miał Fire Resista, bo jeżeli masz pięć piglinów, nie wiem, czy wiecie, jakie są szanse na to, że wypadnie ci Fire Resistance. One, to jest jeden na dwadzieścia jeden trade'ów wypadnie ci jakiś Fire Resistance średnio, co nie? Więc jak, jeżeli pięć piglinów wam traduje, każdy piglin traduje sześć sekund jedno złoto, to pięć piglinów w dwadzieścia cztery sekundy wytraduje dwadzieścia złota, czyli mniej więcej tyle, ile potrzebujesz, żeby zdobyć Fire Resistance, co nie? Więc on sobie w tym czasie skraftuje mm, jedzonko, co nie? Dzięki Juri za pozdrowionka. On sobie skraftuje jedzonko, wziął Fire Resistance do łapy i leci do góry, żeby szukać spawnera, żeby lecieć po Blaze. Świetny pace. Świadom jest, co ma robić. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę. I tu jest, patrzcie, jaki tu jest moment. <laughs> Gościu go przeleciał dosłownie. Jeden piglin go przeleciał. Drugi tu już stoi. O mój Boże.
Boże.
Monka... E, pff.
Ale to było close.
He's alive! Nie mam pojęcia jak, ale on to przeżył. I tu kolejny mu jeszcze z tyłu wlatuje, co nie?
Jezu, dajcie... Chillujcie.
Wypija sobie Fire Resistance i trzeci!
<laughs> Jezu! Chill!
And the third one!
Jezu!
Pół serduszka ty przeżywa.
I was there. Jak przeżyję.
Insane totalnie.
Jak mnie pigliny nie zabiją.
Gościu zawał serca, by the way, co nie? Zawał serca totalny.
Kompletnie.
Ale przeżył to i to mi się podoba ten moment. Um, on się... Czeka, aż się zrespi kolejny raz Blaze, po to, żeby czasem, jak zabija te Blaze'y w tym momencie, Blaze nie zrespił się w nim i nie zadał mu damage'a z melee, co nie? Z hita.
Ale pałka już cztery.
Więc nie traci H P, a ma mało jedzenia, musi uważać na H P, więc świetny play z jego strony. By the way, patrzmy, patrzmy, patrzymy też na jego drop rate. On ma w tym momencie cztery na cztery pałki, co nie?
Zrobić?
cztery na cztery pałki już ma.
Może z tych czterech akurat dropnął tego.
On potrzebuje przynajmniej sześciu, żeby wyjść z Netheru, co nie?
Może z tych czterech dropnął perłę akurat.
I jeszcze cztery naraz mu się zrespiły, co nie?
To jest like seven kontener.
Na początku zrespiły się trzy, później jeden i teraz cztery. I on zabija te cztery i ma siedem pałek już.
Siedem. What the fuck? What is this?
Drop rate siedem na osiem, co nie? siedem na osiem i już wychodzi. Unbelievable. siedem na osiem. Pace jest niesamowity. Tworzy sobie kolejną łódkę, żeby zejść jak najszybciej na dół, co nie? I zaraz jeszcze zbierze brakujące mu drewno, żeby miał później na łóżka, co nie? Ma nitki, ma perły, trzynaście pereł. I leci od razu do portalu, zbierze zaraz tylko jeszcze drewno. <laughs> I patrzcie, jaki on jest szybki. Świetne, świetne decyzje wszystkie lecą po drodze. Niepotrzebnie aż tak dużo drewna zebrał, ale to nie jest jakiś, jakiś duży błąd. Zabija pigliny, żeby mógł bezpiecznie wyjść z Netheru.
Oh fuck!
I wchodzi.
What the fuck?
dziewięć dwanaście. Wchodził do Netheru pięć trzydzieści siedem, co nie? I wychodzi dziewięć dwanaście. To jest <laughs> mniej niż cztery minuty. Nether zaliczony w mniej niż cztery minuty. To jest jeden z najszybszych netherów, jaki widziałem. To jest jeden z najszybszych netherów, jaki widziałem. Wraz, że zdobywasz i pałki, i perły. Jeden z najszybszych netherów.
Osiem opsa, kurde, jeszcze edukacja jakbym zrobił.
Jeszcze mu zabrakło dwa obsydianu, żeby zrobił jeszcze lepszy travel w netherze, co nie? Żeby jeszcze przyspieszyć to.
Jeszcze jest...
Naprawdę, on ma taki pace teraz, on w tym momencie, jeżeli Stronghold jest na tyle blisko, on może zrobić rekord świata. Kordy ma już czterysta trzydzieści na trzysta dziewięćdziesiąt. To znaczy, że musi przepłynąć jeszcze około niecałe tysiąc kratek, żeby znaleźć, żeby potencjalnie już znaleźć Strongholda, co nie? Tutaj niestety nie złapał tego, więc straci tam około czterech sekund, powiedzmy. dwadzieścia pięć F P S-ów, co nie?
Łódka, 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 łódka.
Ale leci. Leci, leci przed siebie, co nie? Wiadro, jeszcze, jeszcze sobie wiadro lawy bierze od razu do ekwipunku, żeby nie zapomnieć, żeby wziąć sobie później wodę, która może ci się przydać w Strongholdzie. Żeby robić tam water skilla, jak się wkopujesz do Strongholda, więc też pamięta o tym. dwadzieścia cztery F P S-y ma! Co jest? dwadzieścia cztery F P S-y gościu na chillku robi rekord, no. Niesamowite. By the way, grzybowy biom. Co jest takie typowe dla rekordów Polski. Zauważyłem. Ja też swój pierwszy rekord Polski miałem, kiedy, kiedy widziałem grz-, biom grzybowy, on ma pierwszy swój rekord Polski, też ma biom grzybowy. <laughs> Dosłownie.
Tu się zatrzymał na chwilę, żeby ogarnąć się, troszkę odetchnąć. Może tak robić, to mu nie odejmuje czasu. Jeżeli nie wiecie, jak działa timer, ten pierwszy timer, który widzicie na górze, on jest real time attack, czyli po prostu jest mierzony realny czas, na jakim spędza ogółem grając w grę, co nie?
Nic nie podbudowałem.
Czas poniżej odlicza ci od tego czasu czas, kiedy wciskasz escape i nie grasz, kiedy ci się ładuje świat, zmieniając, wychodząc z netheru albo wchodząc do netheru i tak dalej. Co nie? Czyli za każdym razem, jak sobie wciska escape, żeby zmienić render distance, ten czas mu się stopuje. Co jest bardzo ważne i bardzo przydatne, bo na przykład jak on ma taki sprzęt, to musi często ten render distance zmniejszać, żeby mu po prostu sprzęt wyrabiał, co nie? Totalnie incredible. No i teraz jest po prostu moment, kiedy płynie delfinami. Właśnie, by the way, zmienia też łódkę na delfiny. Delfiny są nieco szybsze. Nie pamiętam dokładnych liczb, ale tam na tysiąc kratek to jest kilka do kilkunastu sekund szybciej? W porównaniu do łódki nie jestem pewien, nie pamiętam, nie, nie bierzcie na serio moich słów, nie pamiętam dosłownie. No i teraz jest po prostu wielkie oczekiwanie. Płynięcie przed siebie, ma jeszcze trzy chleby i marchewkę, co powinno mu wystarczyć do samego końca, jak szybko wejdzie do endu. Ale jest na granicy, jest na granicy. Pięknie. Pace ma niesamowity. I zauważcie, jakie on ma kordy. Zaraz powinien F trzy wcisnąć, albo wcisnął już przed chwilą. Chyba wcisnął przed chwilą. On tutaj będzie miał kordy już tysiąc sześćset na jakieś sto bodajże. Co oznacza, że on już dwieście kratek w tył mógł mieć swojego pierwszego Strongholda ewentualnie. Gdyby on teraz miał Strongholda, jeszcze miałby Portal Room wystawiony na zewnątrz, to byłoby, to po prostu byłoby podejście pod rekord świata. Naprawdę, to było, to rekord świata to jest czternaście minut yy, dziesięć sekund. On tutaj miał, jeżeli miałby Strongholda od razu, miałby podejście pod rekord świata. Nie rekord polski, rekord świata. Patrzcie kordy, tysiąc sześćset czterdzieści minus trzydzieści. Jakby tylko miał bliższego Strongholda, co nie? By the way, w międzyczasie się przespał, żeby moby mu się nie spawnowały i żeby lepiej po prostu podróżował sobie po overworldzie. Co się najba- jak najbardziej opłaca, bo dużo rzucasz e, Eye of Ender, żeby triangulować sobie i tak dalej. I w tym momencie to, co robi, to właśnie robi triangulację, więc podejrzewa, że Stronghold może być blisko, robi linię z bloków, e, odchodzi na bok i sprawdza, czy ta druga linia przejmie, prze, przetnie tą pierwszą.
Kurna mać.
Niestety, jak widzimy, nie przetnie. Dalej kąt jest bardzo podobny, to oznacza, że Stronghold niestety jest jeszcze dalej. Paręset kratek jeszcze dalej.
Dosłownie to mogło być wejście poniżej trzynastej minuty do endu. Poniżej trzynastej minuty. Nawet dwanaście trzydzieści coś. Może nawet dwanaście, nie, nie pamiętam dokładnego czasu, ale gdyby Stronghold miał wcześniej, to byłby przepiękny run. Naprawdę.
Kurde, nie jest tak close.
No i niestety, Strongholda dalej nie ma. Nie wystaje Stronghold, musi iść na ląd, co jest najgorsze, co może być. Patrzcie na ten teren, to jest jakiś walony las, jakieś walone górki. Nic nie widać. <laughs> Nic nie możesz zrobić praktycznie. Najgorzej na takim terenie się szuka Strongholda, jeżeli jest dużo drzew, bo one po prostu zasłaniają ci wszystko, co nie? Ale popatrzmy na to. Tutaj rzuca perłę i już już zmienia kąt. Włącza jeszcze bordery chunków, żeby jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej wyliczyć, gdzie będzie wejście do Strongholda. Robi linię i sprawdza, czy się przetnie. Widzi minimalną zmianę kąta, więc będzie liczył zaraz. Pójdzie wodą na górę. Zbierze oko. I rzuca kolejną perłę. Widzi, że jeszcze ona nie, nie leci w dół, więc on już wie, że to musi być ten chunk, na którym stoi. On już wie, że to musi być ten chunk. Na takim terenie, gdzie są drzewa wszędzie dookoła, on już wie, co nie? I leci po to, nie boi się, nie sprawdza, nie rzuca kolejnej perły, on już tu leci. Przeszedł sobie na kordy, yy, pokażę wam to, bo tutaj włącza F trzy. Przeszedł sobie na kordy chunka dwa pięć po to, żeby trafić w wejście. Jeżeli nie wiecie, środek wejścia do Strongholda na danym chunku zawsze się respi na kordy na tak cztery cztery, co nie? Więc on idzie na dwa pięć, żeby się bezpiecznie wkopać, nie stracić H P. Bierze bloki do ekwipunku. No i za chwilę, zaraz powinien się wkopać w Strongholda. Proszę, weź, dziękuję bardzo. Mamy Strongholda. Poniżej szesnastej minuty wchodzi do Strongholda. Leci prosto przed siebie. I gościu, jemu nawet guziki nie działają, drzwi się nie otwierają, czaicie to?
O.
Jemu się drzwi nie otwierają w Strongholdzie.
What the fuck?
<laughs> Sprzęt mu tak bardzo nie wyrabia, że mu drzwi nie mogą się otworzyć w Strongholdzie.
Dlaczego nie mogę drzwi otwierać?
Czaicie to? I on na takim sprzęcie robi rekord Polski, to jest niesamowite. Drzwi mu odmawiają posłuszeństwa. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, naprawdę.
Nie mam jaki mogę teraz.
Nie, <laughs> niesamowite. Jakby gra po prostu nie chciała mu dać tego rekordu, ale on uparcie leci, co nie? One Eye nie musi dokładać kolejnego oka, craftować, miał już jedenaście skraftowanych. Wchodzi do endu, szesnasta minuta, dziewiąta sekunda. Świetny czas. O kurde.
Wykopuje się na górę standardowo. Zaraz sobie tutaj skraftuję łóżka kolejne, jak widzimy. Ma drewno z netheru, które wziął, więc na spokojnie mu starczy na łóżka. Będzie ich miał bodajże sześć. Dwa sobie już wcześniej skraftował, tu jeszcze więcej nitek ma, będzie miał sześć łóżek. Na takim poziomie, jeżeli nie robisz, jeżeli nie jesteś w stanie zrobić na sześciu łóżkach smoka za każdym razem, to znaczy, że jeszcze nie jesteś na odpowiednim poziomie. Hoffik jest na takim poziomie, że robi na sześciu łóżkach zawsze. Zawsze smok robi na sześciu łóżkach. Oczywiście metoda z obsydianem, najlepsza, bo najbardziej consistent, naj, najłatwiejsza do wykonania, jak się już ją nauczysz. I daje ci jakby najlepsze hity po prostu. Najłatwiej trafiać w ten sposób smoka, można nawet na cztery łóżka w ten sposób łatwo zabijać smoka. Super sprawa. Stoi na, na, na dole, nawet już nie wchodzi na górę, czeka na percha i mu perczuje od razu. Smok mu od razu perczuje, patrzy, w którą stronę się zakręca smok i leci. Leci łóżka. Pierwszy odpalił wcześniej, ale reszta już leci pięknie.
Jest kurna.
Pięknie. siedemnaście trzydzieści trzy.
Tak jest.
Zrobił to. Zrobił to.
O,
Niesamowite. Niesamowite. Totalnie zasłużone. Zrobił piękną robotę, naprawdę. Hoffik, mistrz.
kurna, w końcu.
Mistrz. Ja wiedziałem, że on zrobi jakiś dobry czas.
Ja nie mogę.
On tak ciśnie tego... On, on ciśnie Minecrafta tyle samo albo więcej co ja. Codziennie, co nie? I on streamuje w, słab- w takiej jakości, jakiej może. Na takim kompie, jakiej może. Ciśnie, ciśnie i w końcu zrobił ten rekord. Totalna duma i totalny szacunek. Piękna sprawa. Jestem, jest, naprawdę cieszę się.
O Jezu.
Naprawdę cieszę się, że to zrobił. Piękna sprawa. Gratki totalne, gratuluję mu jeszcze raz, bo to rozwalił system. Rozwalił system i to mnie jeszcze bardziej motywuje. Mnie samego, żebym, żebym leciał. Jak i mam nadzieję całą polską scenę, żeby leciał jeszcze dalej. Totalnie wbijajcie na jego kanał, subskrybujcie, ludzie. On jak ogarnie nowy sprzęt, to on będzie... On będzie topowym graczem, coś czuję. On ma świetny potencjał. On ma świetny potencjał. W końcu miał dobre R N G pod, podczas runa. Jak on trafi na jeszcze lepsze R N G kiedyś, na jeszcze lepszym sprzęcie, to on może naprawdę walnąć porządny world record. I liczę na to. Naprawdę na to liczę.